Cześć, dzień dobry, w kolejnym vlogu. Jestem na działce. Miał być vlog z zamówieniem z Replin Kwiaty, ale to będzie innym razem. Przyjechaliśmy po tych zimnych nocach podlać tutaj do szklarni kwiatki, więc przy okazji pomyślałam, że nagram Wam zamówienie, które ostatnio zrobiłam z roślinami kwitnącymi, z bylinami w sumie. Zamówienie z roślinami doniczkowymi z sklepu Replin Kwiaty pokażę Wam innym razem, bo domówiłam jeszcze chyba trzy czy cztery rośliny z tego sklepu, więc jak przyjdą, zrobię kumulację tych dwóch zamówień i pokażę Wam już wszystkie, które zamówiłam z tych dwóch zamówień. A teraz przejdziemy sobie do zamówienia z Allegro. Zrobiłam powtórnie zamówienie od tego samego sprzedającego. Ostatnim razem wspominałam Wam we vlogu, że zrobiłam zamówienie na Allegro i niestety nie dotarł mi floks szydlasty w kolorze czerwonym. Bardzo intrygował mnie ten kolor, czy rzeczywiście taki będzie. A że nie ma problemu z kontaktem ze sprzedającym, gotówka wtedy za brak zamówionych roślin została mi praktycznie od ręki zwrócona na konto, więc zamówiłam jeszcze raz ten floks skrzydlasty w tym kolorze czerwonym, żeby zobaczyć, jak te sadzonki wyglądają. Z reguły mają oni ładne rośliny w doniczkach, już takie wrośnięte, więc nie miałam obaw przed zamówieniem tego floksu szydlastego. A że trzech sadzonek mi się nie opłacało zamawiać, to domówiłam jeszcze kilka innych roślin. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwa na cztery na dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwa na cztery na szesnaście, siedemnaście w sumie ich wyszło. Ale miałam przygodę z tym sprzedającym. Oni mnie już chyba mają podziurki w nosie, a i mnie lekko ciśnienie skoczyło, ale tak chwilowo. O tym Wam za chwilę powiem. Zrobiłam zamówienie na taką ilość właśnie roślin. Adi poszedł mi do paczkomatu, odebrał przesyłkę i już od razu na pierwszy rzut oka Byłam pewna, że znowu wszystkich roślin w pudełku nie ma, a to dlatego, że jak na siedemnaście roślin, które miało się zmieścić w tym zamówieniu, to ta paczka, to pudełko było zdecydowanie za małe. Więc już tak zrezygnowana w domu, przysiadłam do tego pudełka i okazało się, że nie myliłam się. Było tylko pięć roślin, właśnie ten floks szydlasty w kolorze czerwonym i szałwia omszona w ilości sztuk dwie. Zaraz Wam te roślinki pokażę. Już tu szałwia widzę, że będzie niedługo kwitnąć. Najpierw zaczniemy od tego zamówienia, które odpakowałam za pierwszym razem, bo po prostu już straciłam humor na wstępie, jak zobaczyłam, że nie ma całego mojego zamówienia po raz kolejny. Już naprawdę mm, niezręcznie mi było pisać znowu do sprzedającego, że znowu tych roślin brakuje. No ale cóż zrobić, na siedemnaście zamówionych roślin przyszło tylko pięć, a gdzie reszta zamówienia? Yy, już Wam pokazuję. Przyszedł ten floks szydlasty w kolorze czerwonym. Ładny kolor. Pewnie jak będzie więcej słońca, to i ten kolor będzie taki intensywniejszy. On taki w trochę ciemny róż wpada. Trudno powiedzieć, jaki to odcień, ale jak przedtem stał na balkonie, to troszkę czerwonego w nim widziałam. Ładne sadzonki, oczywiście floks skrzydlasty już przekwita, ale jeszcze kolor można zauważyć. Takie trzy sadzoneczki. I w tej jednej paczce przyszła jeszcze szałwia Midnight Rose. Jest to odmiana w kolorze różowym. Takie dwie sadzonki, więc jak widzicie, ładne te sadzoneczki są. Niczego sobie. Tu już zawiązują pąki u góry, więc będą kwitnąć. No ale tak, na tym się skończyło. Iwona znowu musiała wziąć telefon do ręki i znowu prosić się o resztę roślin. Ale dostałam informację po południu, że była i druga przesyłka. I jest problem z tą drugą przesyłką, bo nie zmieściła się do paczkomatu. Więc sprawa jakby została wyjaśniona, więc ja napisałam do sprzedającego, że dostałam taką informację, że niestety, ale druga paczka była za duża i nie zmieściła się do paczkomatu, chociaż dziwne to, bo skoro wsadzili oni jakoś do tego paczkomatu, to i powinna do kolejnego tutaj u mnie w mieście paczkomatu wejść, do tej skrytki. Ale najwidoczniej nie weszła, więc rośliny zostały najprawdopodobniej odesłane z powrotem do sprzedającego.
Miałam napisać, jakich tych roślin mi brakuje, więc zrobiłam znowu całą listę, bo naprawdę tych sadzonek sporo brakowało, ale sprzedający nie robił żadnych problemów. Powiedzieli, że oni wyślą mi kolejną paczkę właśnie z, tą, z tej listy, którą im wysłałam z brakującymi roślinami. Po prostu uwierzyli mi na słowo. Mam nadzieję, że dostali zwrot tych roślin, doszły do sklepu. Ja im napisałam, jak przyszła do mnie ta druga przesyłka z kompletnym już zamówieniem, dałam im cynk po prostu, że rośliny już mam. Nie wiem, czy dotarła do nich ta paczka, która nie zmieściła się w paczkomacie, czy nie, ale mam nadzieję, że tak. I teraz Wam pokażę rośliny, które zostały ponownie wysłane. I są to następujące rośliny. Przetacznik. Przetaczniki ilości sztuk dwie. Też ładne, duże sadzonki. Jest to odmiana Royal Candle. Spore są. Tu już też zawiązują szypułki kwiatowe, więc ładne przetaczniki, ale będzie też jeden bubel. O tym powiem Wam na końcu i pokażę. Kolejną rośliną, którą zamówiłam w ilości sztuk trzech, bardzo mi się spodobał ubiorek, a tym bardziej, że jest to roślina bylinka płożąca, wiecznie zielona, czyli nie zanika na zimę. Jak posadzimy, tak widzimy ją, mamy ją na oku, gdzie jest na naszym ogródku. I że był w kolorze lawendowym dostępny, też mnie zaintrygował ten kolor, jakiż ten ubiorek przyjdzie, w jakim kolorze, więc zamówiłam trzy takie ubiorki. Rzadko spotykany jest w sumie w takim kolorze. I taki rzeczywiście lawendowy, jasny fiolecik przebijający się w nieco w różowy. Też ładne sadzonki, takich sadzonek mam trzy. Fajnie, bo jeszcze kwitnie, więc zdążyłam zauważyć ten lawendowy kolor. Tutaj macie pączki, więc można sobie zobaczyć, jaki odcień fioletu jest. Taki rzeczywiście jaśniusieńki, delikatny. Takie trzy sadzoneczki. Kolejną rośliną, którą zamówiłam, jest, już Wam pokazuję co, naparstnica. Naparstnica purpurowa w kolorze purpurowym. Spora sadzonka. No na razie nic nie widać, będzie kwitnąć dopiero latem. Mam nadzieję, że zakwitnie. I następna roślina, która do mnie przyszła, to ostróżka. Ostróżka w kolorze niebieskim.
Taka średnia, niewielka sadzonka. Ostróżka w kolorze granatowym. Tutaj nie wiem, co to jest za roślina, która do mnie kolejna przyszła, niepodpisana, więc nie powiem Wam, co to takiego. Wydaje mi się, że jest to ostróżka, ale pewna nie jestem. Tak, chyba tak, chociaż mogę się mylić. I przyszła do mnie jeszcze, i przyszedł do mnie jeszcze łubin. Zachorowałam na kolor żółty i na kolor czerwony. Napisałam, że w zamówieniu brakuje właśnie mi tych dwóch kolorów. Niby jest podpisany łubin jako żółty, intensywnie żółty miał być, ale ten pączek jest tutaj taki blado-żółty, w kolorze pastelowym bym powiedziała. Mimo wszystko podoba mi się, chciałam mieć kolorowy łubin i domówiłam jeszcze kolor czerwony. Tutaj sadzonka kwitła, ale niestety, jak możecie zauważyć, czubek, akurat kwiatostan był złamany, więc oderwałam, bo był taki klapnięty. No do niczego się już nie nadawał, bo był raczej przyschnięty, ale kolor będzie czerwony. Przyszła do mnie jeszcze jedna roślina, to ten bubel z tego zamówienia ostróżka granatowa. No ona marnie wygląda. Ja mam nadzieję, że jak wsadzę do ziemi tą roślinę, to z korzenia po prostu odbije i zacznie wypuszczać nowe liście, jak nie w tym, to w przyszłym sezonie. Ale zobaczcie, łamana całkowicie, no i już klapnięta. Ona już nie żyje w tym sezonie. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie odbije, jakoś pozbiera się, bo szkoda by było. Ostróżka granatowa jest śliczna. I dostałam gratis, więc już ja do nich nie pisałam, że roślinę dostałam taką, jaką dostałam w takim stanie. Już nie będę robić żadnego zamieszania, przyjęłam ją na klatę, ale miła niespodzianka znalazła się w paczce, bo dostałam gratisa, taką też tworzącą roślinę, tworzącą takie kępki, rozrastającą się na boki i jest to piaskowiec w kolorze białym. Także widzicie, nie siedemnaście, szesnaście roślin zamówiłam, bo tą dostałam w gratisie. Teraz, póki tak delikatnie słońce przyświeca, to ja pójdę na ogródek, na tą rabatę, gdzie planowałam wsadzić sobie te rośliny i tak na szybcika posadzę. Jeszcze muszę przemyśleć sprawę, gdzie dokładnie która pójdzie, ale na pewno znajdzie się dla nich miejsce. Niech już rosną w ziemi. Ja już mam nadzieję, że te zimne noce minęły, chociaż widzę, że w piątek, w ten piątek w nocy ma być znowu pięć stopni, ale to już nie dwa, ani nie trzy, tak jak było w zeszłym tygodniu.
Zabieram się teraz za wsadzanie tych roślin. Już spacer po działce zrobimy sobie innym razem, ale w tej chwili kwitnie jeszcze kilka kwiatów nowych, które się pojawiły, jak nas nie było, więc jeszcze sobie lukniemy tak szybciutko na te moje kolorowe, które w tej chwili na działce kwitną. Lecimy sobie tak króciutko, tak szybciutko po tej części rabatki. Tutaj dosadzę jeszcze na pewno kilka roślin, które Wam przed chwilą pokazywałam. Gęsiówka rośnie mi tutaj w kolorze żółtym. Ona się ładnie rozrosła od zeszłego sezonu, bo to były takie małe sadzonki. Tu mam jedną, drugą gęsióweczkę, więc ubiorek też będzie tutaj na tą rabatę pasował. Mam tu tak kolorowo, więc jak dołożę jeszcze lawendy, to będzie to ładnie wyglądać. Zawciąg nadmorski w kolorze też takim delikatnym różowym, troszkę lawendowym. Ładnie kwitnie. Tutaj mam skalnicę, która też pięknie kwitnie. Trzmielina Emerald Gem ładnie się rozrasta. Tutaj też był zawciąg, już nie pamiętam w jakim kolorze, albo dopiero będzie kwitnąć. Może to będzie kolor czerwony, zobaczymy. Ale jeszcze kwitnie zawciąg w tej chwili w kolorze białym. I zawciąg nadmorski w kolorze różowym. I jeszcze tutaj z tej rabatki chciałam Wam pokazać nowości, które zakwitły, a mianowicie są to y, japońskie azalie, te miniaturowe. Tu już ta przekwita, ona najwcześniej kwitnęła, taki jasno-różowy kolor. Tu mam kolor łososiowy, też tej miniaturowej azalii. Bratki, które jeszcze zostawię, ale one już sami widzicie, jak marnie wyglądają. Smakują też owadom. One te dziurki, zobaczcie, jak ładnie wycinają i służą im do budowy swoich tam gniazd. Tutaj jest azalia w kolorze intensywnie różowym. Takie małe krzaczki, a tak obficie ładnie kwitną. Na szczęście te zimne noce im nie dokuczyły. I tu kwiaty takie lawendowe. Też bardzo ładna azalia, z tym, że ta już ma takie większe te dzwoneczki. Tu mam rządek azalii japońskich, miniaturowych. No i trzmielina w dalszym ciągu pięknie się rozrasta. Ta złota wariegacja też tu ładnie wygląda. Kolejny rząd to azalie, a później już kolorowe sadzoneczki niskich, kwitnących roślin. Kwitnące przetaczniki w odmianie Blue Bitter Sweet, taki fiolecik delikatny, na tle żurawki.
I jeszcze chciałam Wam koniecznie pokazać tego oto klematisa. Pierwszy kwiat. Więcej jest pączków. Tu jeszcze taki drugi. Zobaczcie. Piękne te kwiaty ma, fioletowe, całkiem spora ich średnica, więc cieszy mnie to, bo w zeszłym roku nie chciał kwitnąć. Jeszcze spojrzymy sobie na wnętrze szklarni, jak w tej chwili wygląda. Część kwiatów już mam powsadzane do donicy, czekają na lepszą pogodę. Tu zdążyłam już wsadzić do donic kilka klematisów, jeszcze nie są wszystkie. Resztę trzymam w domu jeszcze, ale to ich czas w mieszkaniu się kończy, bo już naprawdę nie mam nerwów do wystawiania i wstawiania tych kwiatków na noc. I, i tutaj pomidory. Ostatnio mama pytała o pomidory i ogórki, więc pokazuję Wam, jak w tej chwili wygląda plantacja, którą zajmuje się mężuś. Całkiem sporo już te pomidory są, ogórki też niczego sobie. Mamy tylko tak dla siebie po kilka krzaczków, bo i szklarnia pęka w szwach. Nie ma już miejsca na więcej i tu sadzonki papryki też ładnie wyglądają, chociaż widzę, że ślimaki się do nich dobierają. I tu druga strona, też ładne sadzoneczki pomidorów. Już nawet zaczynają kwitnąć, całe szczęście. Ciężki czas przetrwały bez żadnego szwanku. Więc takiej wielkości już pomidory są. No i tu oczywiście koleusy. Jeszcze też nie wszystkie wsadzone do ziemi. Ale już jesteśmy bliżej niż dalej. Ładnej pogody, mam nadzieję. Tu jeszcze moje siewki, które też trzeba wsadzić. Bazylia. I tu donica, którą też wstawiłam do szklarni, bo tu jest begonia i niecierpek. A te nie bardzo lubią chłodne noce. Cebula. Tu mam super tunię wisty. Ja je wsadzałam zdecydowanie jako mniejsze sadzonki, a zobaczcie, jak one już pstryknęły do góry. Tutaj taka w odmiarze super wista fioletowa. I bakopa też pięknie kwitnie. Ja już zdążyłam poobrywać przeschnięte kwiatuszki, ale znowu kopka biała się zrobiła. No to jest super roślina do donic na caluśki sezon. I tu begonie, też już w donicy wiszącej. A co, spojrzymy sobie i na nie. Begonie w kolorze takim pomarańczowym, tam intensywnie czerwona i tu żółta. A, i tu jeszcze mam begonię. Jak już oglądamy, to i sobie tutaj spojrzymy. Taka różowa. Ma drobne te kwiatki, mniejsze niż pozostałe, ale za to są pełne.
Na brak pąków piwonii też, słuchajcie, narzekać nie mogę. Tu jeszcze orliki się przewijają. Spójrzcie, ile ich będzie. Każdy krzew w innym kolorze. Jest tutaj kilka odmian, pięć, trzy, sześć, a nawet może i więcej. Na razie są w pączkach, więc jak zrobi się cieplej, na pewno tutaj ładny będzie ten kącik. I tutaj moja piwonia. Na bieżąco kwiaty jej są zrywane. Jak byliśmy tutaj też w tygodniu, mężuś też zerwał mi i przywiózł do domu, więc na bieżąco mam kwiaty w wazonie. Pokażę Wam jeszcze i tulipana papuziego. Tu mam taką kępkę. Jest to odmiana najpóźniejsza, najdłużej kwitnąca. Też ładnie wygląda, taki strzępiasty. Śliczny jest. Kto wie, czy sobie nie domówię na jesień więcej właśnie takich papuzich, tych późniejszych. I jeszcze tak na chwilę do Was się z balkonu odzywam. Już przyjechaliśmy z działki, już zdążyłam obiad ugotować, mężuś w pracy, ale wyszłam jeszcze na balkon, bo y, zrobiłam porządek z tymi moimi koleusami. Wyprowadziłam je tutaj na dwór i już sobie tak obiecałam, że już nie będę je na noc zbierać do domu. No może za wyjątkiem tych, których jeszcze nie mam wsadzonych do donic, kilka sztuk zostało, bo czekam jeszcze na jedno zamówienie z grupy facebookowej. No na tyle wpadły mi w oko od pewnej pani, która wystawiła akurat koleusy na sprzedaż, że nie mogłam się oprzeć i zamówiłam kolejne dziesięć sadzonek, ale to już będą ostatnie, które zamawiam.
Pokażę Wam na pewno, jak do mnie przyjdą. Powiem Wam, że tutaj te zimne noce wcale nie zaszkodziły tym pelargoniom. Ładnie kwitną. Odwrócę kamerkę, to Wam jeszcze pokażę z drugiej strony balkonu, bo ty, tutaj z tej strony widzicie tylko niewielką ich część. Więc już tak na sam koniec zrobię przebitkę z pelargoniami, jak w tej chwili się mają. I co? I będę kończyć. Tydzień był zimny. Mało wychodziło się na balkon, jedynie tyle, co podlać tak szybciutko tutaj roślinę niewielką ilością wody, ale to wystarczyło, żeby gołębie się rozpanoszyły i na nowo tutaj przylatowały, robiły podchody, żeby zrobić sobie gniazdo pod regałem. Ja je dzisiaj od samego go rana gonię i tak przez cały dzień normalnie co chwila przylatują, już są na tyle cwane, że cichaczem przylatują i nawet nie gruchną, ale ja jestem czujna i co jakiś czas sobie wyjdę tutaj na balkon i za każdym razem jak wychodzę, jak otwieram ten balkon, to muszę przeganiać moje ulubione tutaj ptaśki. Jerzyki już są, też już fajnie latają, już nawet mają młode, bo te młode pod wieczór normalnie tak ćwiergolą w tych budkach. I znowu przyleciał, zobaczcie. I znowu przyleciał i się przygląda. Widzicie? Ja już dosłownie nie mam do nich sił. I one się nie boją. No klepę rękę sobie ubije, a nie odleci. No, łaskawie pofrunął. Za dwie minuty znowu przyleci z powrotem. Rękę sobie można ubić o barierkę, a one i tak już są na tyle oswojone, że nie boją się. Trzeba do nich podejść ekstra i przegonić, żeby łaskawie skrzydła rozłożyły i odfrunęły. Koniec na dzisiaj. Za chwilę zabieram się za montowanie vlogu, żebyście mogli go jutro rano zobaczyć we wtorek. Mam nadzieję, że pójdzie mi ten montaż. W każdym razie już Wam dziękuję za dzisiaj, za to, że byliście ze mną, że spędziliście swój wolny czas na obejrzenie tego vloga. Witam wszystkich nowych subskrybentów, którzy przyszli na mój kanał i zostali. Jestem Wam, wam bardzo wdzięczna. I co? I do następnego razu. Dziękuję Wam za dzisiaj. Papatki.